Witam serdecznie w Australii oczami Asi. Dzisiaj serdecznie zapraszam Was na basen. Na basen w Maroochydore, ponieważ my czyściliśmy nasz basen, więc wybraliśmy się tutaj z dziewczynkami na taki basen miejski. Oczywiście te baseny w Polsce są zdecydowanie lepsze i są fantastyczniejsze. Są naprawdę niesamowite te akwaparki. To nie jest akwapark tutaj, tylko to jest taki basen, na który można z dziećmi spędzać czas i samemu trochę popływać. Także chciałam Wam pokazać, jak to wygląda u nas w Australii. Pogoda, jak widzicie, dopisuje bardzo gorąco. Tutaj jest takie miejsce, gdzie dzieci mogą się same bawić. Naciska się tylko takie przyciski i wtedy włączają się te wszystkie systemy wodne. To jest fajne, że to cały czas nie leci, tylko wtedy, kiedy dziecko ma ochotę się pobawić w takiej wodzie. Tu widzicie taką specjalną kulę, która napełniona jest wodą. Kiedy ta woda już napełni się do końca, wtedy przelewa się cała woda i wtedy jest naprawdę bardzo dużo zabawy. To Wam chciałam pokazać. Słuchajcie, cena za... Przemek biedny chodził do pracy, no ktoś musi <laughs> pracować, żebyśmy my mogły mieć z tego przyjemność odpoczywać. W związku z tym cena za 3 osoby to $14. Natomiast dzieci do 3. roku życia nie płacą nic. Moja Nicole już jest większa, więc my musieliśmy zapłacić. Zobaczcie, ta woda, jak się fantastycznie rozpryskuje. Bardzo duża radość dla dzieci. A jak widzicie, tutaj wcale dużo dzieci nie było, ani dorosłych, ponieważ my byliśmy koło godziny 2. Dopiero wszyscy się schodzili po szkole, gdzieś tak koło godziny 3, 4 zaczynało być bardzo dużo ludzi. Widzicie, tu są takie specjalne systemy wodne i ta woda faktycznie wszędzie leci i w różnych trybach. Raz leci z jednej dziurki, raz leci z drugiej dziurki. Faktycznie fantastyczna zabawa. Moja Nicole za bardzo tutaj stąd nie chciała wychodzić. Akurat z tego miejsca. To chyba najlepsza zabawa jest dla dzieci, kiedy ta woda wylatuje z różnych stron i z różnych dziurek. To jest najlepsza zabawa. Widzicie, to niebieskie ma tutaj taki przycisk. Naduszamy i wtedy włącza się specjalny system. Chciałam Was teraz zaprosić na spacer, jak w ogóle ten basen jest zorganizowany. Do góry teraz będziecie widzieli, będzie taka siłownia i każdy z tych przyrządów jest dokładnie opisany, na co on działa, na jakie partie mięśni działa i jak te ćwiczenia należy wykonać. Cały basen, jak widzicie, jest wzdłuż rzeki Maroochy i położony blisko oceanu, bo ta rzeka wpływa od razu do oceanu. Pamiętacie ostatni film o papugach? To właśnie jest bardzo bliziutko ten plac zabaw. Także uważam, że świetnie jest tutaj położony, można bardzo wiele fajnych rzeczy robić. Ja chciałam Wam pokazać każdy przyrząd, nagrałam. Widzicie, ja tutaj chodzę <laughs> teraz na tym steperze. Co jakiś czas moja Julka gdzieś tam będzie się pojawiała i Nicole, i one będą Wam chciały pokazać, co się robi na tych różnych przyrządach. Ale zobaczcie, możecie sobie ćwiczyć, patrzeć na wodę, Podziwiać piękną przyrodę australijskiej. No, dla mnie zawsze siłownia była bardzo nudna, ale w tak pięknych okolicznościach przyrody muszę Wam powiedzieć, że bardzo chętnie weszłam na niektóre przyrządy i bardzo chętnie poćwiczyłam. Myślę, że właśnie o to chodzi. Palmy, słońce. Ta część jest pod zadaszeniem, ponieważ nieraz odbywają się jakieś ze szkół jakieś konkursy i wtedy ta część jest pod zadaszeniem. Jak wiecie, u nas słońce jest pod dostatkiem, więc żeby nie było za gorąco nikomu, to są postawione takie specjalne namioty. Zobaczcie, jeszcze raz mówię o tym położeniu, tam z tyłu są apartamenty, w jednym z nich, ja już chyba do uprzykrzenia to opowiadam, <laughs> w jednym z nich mieszkaliśmy. A teraz Julka będzie pokazywała taki śmieszny przyrząd, który to się zakłada na barki i się z tym ćwiczy. Bardzo pomysłowe. Faktycznie bardzo dużo ludzi z tego korzystało, widziałam po południu i dlatego, że możecie tutaj poćwiczyć, później wskoczyć z powrotem do basenu, znowu poćwiczyć i tak spędzacie mile wolny czas po pracy. Troszeczkę roślinności dla tych spragnionych tych roślinności chciałam Wam pokazać. I teraz zapraszam do oglądnięcia następnej części tego basenu. On nie jest za duży, słuchajcie, jak na warunki australijskie, ale dla nas był naprawdę w sam raz. Bawiłyśmy się świetnie. Tu są specjalnie rolety, którym się przykrywa baseny, żeby one za bardzo się nie nagrzały. Tutaj w basenie, tu jest następny basen, który nie był zbyt głęboki, to znaczy na końcu ja miałam jeszcze grunt, ale miałam powiedzmy do szyi, a od początku moja Nicol, stając na palcach, miała grunt. Po lewej stronie widzicie basen, który ma 2,5 metra i tutaj można było fajnie popływać. Leżaki, tam wypoczywaliśmy. Nie chciałam nagrywać, bo tam troszeczkę osób leżało, więc nie chciałam ich tak nagrywać, <laughs> bo to tak trochę niegrzecznie, więc starałam się trochę dyskretnie to zrobić. Na wprost widzicie, macie taki kącik dla dzieci, ale to jest przedszkole. Jeżeli macie ochotę tutaj poćwiczyć, wtedy możecie przyjść i zostawić swoje dziecko gdzieś na godzinę, chyba maksymalnie można zostawić dziecko na godzinę. Wtedy panie zajmują się tutaj takim dzieckiem, a my możemy iść poćwiczyć, to jest bardzo fajne. Również tam jest strona zadaszona i tam jest kuchnia, można coś dziecku zrobić do jedzenia, przygotować coś dobrego. Tutaj chciałyśmy Wam pokazać z Julką, bo jesteśmy dumne z Nicol, że Nicol ten cały basen to jest 25 metrów, przepłynęła 4 razy za jednym razem, można powiedzieć na jednym oddechu. I byłyśmy z Julką naprawdę w szoku, stwierdziliśmy, że musimy ją do jakiegoś klubu zapisać. Julka była bardzo dumna tutaj z siostry, jak widzicie, i ja też jestem dumna, bo Nicol a to na plecach, a to rybką krytą naprawdę świetnie dawała sobie radę w wodzie.
Także jesteśmy z niej dumni. Tak świetnie pływa nasza Nicol. My spędziłyśmy na tym basenie 4 godziny. Dojechała do nas moja przyjaciółka Dominika z córką i bawiłyśmy się później tutaj wszystkie doskonale. Aż do momentu, kiedy dosyć dużo ludzi nie poprzychodziło, bo faktycznie tutaj do tej pory czułyśmy się, jakbyśmy były zupełnie same na basenie. Słuchajcie, na tych basenach są kursy pływania, różne kluby, kursy pływania i nauka dla różnych ludzi w starszym wieku i dla dzieci. Jest aerobik, jest pływanie z niemowlakiem, jest aerobik dla osób starszych. Ten basen nie jest za duży, ale naprawdę spędziłyśmy tutaj bardzo fajnie czas i jeżeli macie możliwość bycia tutaj w Maroochydore, to serdecznie zapraszam. Ten basen mieści się bardzo blisko, ja uważam, że najlepszego caravan parku na Sunshine Coast. I bardzo dużo ludzi tutaj z caravan parku korzysta z tego basenu, bo mogą i poleżeć na leżakach, i wykąpać się w basenie, i poćwiczyć aerobik, i mają siłownię, także wszystko mają pod ręką. I jeszcze raz Wam chcę powiedzieć, że ten basen nie jest drogi, naprawdę, jak w ogóle na warunki australijskie można powiedzieć, że jest tani. $14 za 3 osoby, bez ograniczeń można było się kąpać, no to nie jest dużo, sami widzicie. Tutaj jeszcze pokazujemy Wam igraszki mojej Nicol, bo ona była tym zachwycona. Chciałam Wam pokazać i tutaj specjalnie dla mojej mamy i dla wszystkich miłośników kwiatów, troszeczkę kwiatów. A ja uprzejmie chciałam prosić Jolę Corleone z Włoch, żeby jeszcze raz do mnie napisała: Jolu, ja Cię bardzo przepraszam, nie mogę odpowiedzieć na Twoją wiadomość, która jest pod filmem, nie wiem dlaczego. Mam tam jakąś blokadę, także bardzo Jolu Corleone z Włoch, proszę Ciebie, masz zresztą piękne nazwisko, bardzo proszę Ciebie, jak z Ojca Chrzestnego, o to, żebyś napisała do mnie i odezwała się na Australia oczami Asi. Ja bardzo chętnie odpowiem na Twoje pytanie i czekam na Twoją wiadomość. Serdecznie wszystkich pozdrawiam, dziękuję Wam bardzo jeszcze raz, że chcieliście być z nami. Miłego dnia i wszystkiego co najlepsze. Chciałam wszystkim serdecznie podziękować za to, że głosujecie na mnie, <laughs> że ponieważ biorę udział w konkursie, że głosujecie na mój wideoblog. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. To jest dla mnie fantastycznie wyróżnienie i bardzo fajna zabawa. Dziękuję Wam ślicznie. Pa, pa, dziękuję.